Cześć wszystkim, z tej strony Carry. Znajdujemy się na serwerze Pixhurt x4 i nagrywamy arenkę na łuki. Także zaczynamy, ja piszę do admina, że już może startować. I zaczynamy zabawę. To, że są zadawane, admin zadaje 6 pytań i pierwsze osoby, które odpowiedzą, biorą udział w walce. Ile administratorów jest na Pixhurcie? Jeden.
Halo.
Jezu, co tu się odwala?
Co tu się odjebała?
Tak jest. Dobra, gotowi?
A, lecimy.
No to zaczynajcie.
Znajdziesz sławę? Bo ja wbiłem dopiero.
Dobra, teraz chodź. Tutaj są nagrody. Wybierasz sobie tylko jeden numerek.
No ja wiem, wiem.
Od 1 do 3.
Jeden. Nie mam autorki.
To dobra, wybierz jaki chcesz. Który?
Orypany.
Dzięki, dzięki.
Co było? Możesz się pochwalić.
2D to i 6 Ambera.
Okej, tepnąć się do kogoś?
Na ile dni jest przyznawany VIP? Na 20.
Jesteście gotowi? No to zaczynajcie.
No tak. Już? Dobra.
Dobra, gdzie moje skrzyneczki? Idę po nie! Zamknięte. Proszę otworzyć. Dobra.
Jaki numer wybierasz?
Ach. Ach. Nie wiem. Niech to będzie.
Co wygrałeś?
Plecak z Bora i klucz do pojazdów.
Gratuluję.
Jesteście gotowi?
Tak. Chciałem się z nim bić, czy jak?
Tak.
<laughs> Tak.
Dobra.
Dawać.
No zaczynaj.
Zabiłem.
Gratki.
Dzięki.
Zapraszamy.
Chodź, paczka.
O, dobra, dobra, idę.
Teraz wejdziesz do pokoju, gdzie są nagrody, wybierzesz sobie numer od 1 do 3 i wskaż numer, który chcesz.
Okej. Dwójkę.
Dwójkę?
Ta.
Co wygrałeś?
2D to.
Wierzę.
Farciarze, ty. <laughs>
<laughs> O, dzięki.
Dobra, ustawcie się. Jesteście gotowi?
Gotowy.
To zaczynajcie.
Brawo.
Mogę go zgarnąć?
Chodź tutaj.
Witam jego. Dobra.
Wybierz sobie jedną z trzech skrzynek.
Jedyneczka. No i
Jak widzicie, to by było na tyle. Evencik myślę, że całkiem fajny. Na serwerze Pixhurt x4, gdybyście chcieli, nie wiem, wziąć udział w takim evenciku, bo myślę, że na pewno jeszcze kiedyś będzie.